Czyli cześć kochani, jesteśmy w Szuflandii w Wiśle. Udało nam się dorwać właścicielkę, Ewelinę. I chcemy Wam pokazać po prostu, jak to tutaj faktycznie w środku wygląda, bo potem oczywiście będą ujęcia z zewnątrz, pokażemy Wam ujęcia z drona, ale zaczniemy sobie tutaj od w sumie większego apartamentu, nie? To jest jeden z większych apartamentów.
Tak.
Także Ewelina jako właścicielka pokaże Wam w szczegółach, w ogóle. No także chodźcie, nie będziemy przedłużać, pokażemy Wam, jak to wygląda, także zapraszamy.
Zapraszamy. Jesteśmy w apartamencie numer 3. To jest apartament na drugim piętrze. Nosi nazwę Fan. Mamy trzy takie apartamenty. Ten apartament, myślę, tak widzicie, jest wyposażony w takie podstawowe rzeczy jak część dzienna, tutaj mogą goście wypoczywać, aneks kuchenny, a właściwie wszystko, co jest potrzebne do przygotowania posiłków. Są wszystkie sztućce, naczynia, garnki, tak żebyście mogli przygotować swój posiłek.
Nawet czereśnie.
Nawet czereśnie, bo zawsze naszych gości, słuchajcie, tak.
Jest sezon i pamiętacie, jakie czereśnie są drogie, nie? Także docencie to, jak dostaniecie taki poczęstunek.
A to są czereśnie, które ja sama zbieram dla gości z drzewa, po to, żeby po prostu mieli turbo zdrowe owoce. No i oczywiście, słuchajcie, nasze sypialnie.
Mhm.
Nasi goście śpią w szufladach.
A właśnie, mam pytać, że ci przerwę, dlaczego ten pomysł Szuflandii, skąd no, geneza się wzięła tego, żeby takie budynki powstały, no bo jak z zewnątrz to bardzo ładnie wygląda, w środku jak widzimy też, dosyć ciekawe, no ale skąd pomysł?
No, prowadzimy Szuflandię z mężem. Bardzo nam zależało, żeby zacząć pracować wspólnie razem. Wcześniej pracowaliśmy na zupełnie różnych etatach, w różnych firmach.
Mhm.
Zależało nam, żeby prowadzić coś wspólnego, więc stworzyliśmy Szuflandię.
Super.
Chcieliśmy, żeby bryła budynków, żeby te budynki były wyróżniające się na tle konkurencji. Przeglądaliśmy mnóstwo różnych projektów, dużo architektury skandynawskiej. No i spotkaliśmy też...
No właśnie jest taki styl skandynawski, nie?
Tak.
Dużo drewna, takie minimalizm, tak, minimalizm.
Tak, i taki minimalizm. Tak. U nas nie ma zbytnich tutaj po prostu jakichś dekoracji, nie mamy obrazków, nie mamy jakichś makram, jest taki totalny minimalizm, jest tylko sklejka brzozowa.
No dokładnie, to wszystko jest drewniane tutaj, tak? To, bo tu meble widzę też, wszystko jest drewniane, wszystko jest ze sklejki.
Tak. Tak. Wszystko jest ze sklejki, tak. Wszystko jest ze sklejki, ściany są włożone sklejką brzozową, całe kuchnie, całe właściwie, tu nie ma innego drewna oprócz sklejki. To wszystko też się świetnie zachowuje w utrzymaniu czystości, więc jakby to też jest bardzo praktyczne w takich obiektach.
Mhm.
I cała konstrukcja, to też myślę bardzo ważne, bo sporo gości o nas pyta, nie jesteśmy zbudowani z kontenerów, tylko z drewna. Cała konstrukcja jest drewniana.
No właśnie.
To nie są kontenery poukładane na siebie, tylko...
I zabudowane drewnem, bo ktoś mógł pomyśleć, tak?
Tak.
No bo to ma takie kształty, trochę wystaje i to wszystko jest kwadratowe. Czyli to wszystko ma swoją konstrukcję od podstaw i taki był wasz zamysł i tak to zrealizowaliście.
Od podstaw, tak. Tak, mieliśmy taki pomysł, spotkaliśmy na drodze architektów, którzy pomogli nam go zrealizować, to był ich też autorski projekt.
Mhm.
No i tak powstała nasza Szuflandia działa, mamy rok 2024, to Szuflandia działa 8 lat.
To ile lat już jesteście? Tak.
8 lat już, tak.
8 lat.
8 lat z mężem prowadzimy to A to nasze piąte dziecko, bo mamy sami czworo, więc to jest nasze <laughs> piąte dziecko, które po prostu już tyle funkcjonuje. Już sporo gości przyjęliśmy, więc mam nadzieję, że...
Mhm. No bo są dwa budynki, z tego co widzę.
Tak. My jesteśmy teraz w tym większym budynku, w tym, gdzie są apartamenty rodzinne.
Okej.
I takich apartamentów mamy trzy. Parter, pierwsze i drugie piętro.
Okej.
Jesteśmy teraz na drugim piętrze. Ten drugi budynek, który tutaj myślę przez okno trochę będzie widać, to jest budynek z apartamentami Joy.
Mhm.
To są apartamenty dwuosobowe. One się tym różnią, że są...
Czyli mają taką jedną tylko wnękę tutaj do spania, no bo tu jest czteroosobowy, no bo są wiadomo dwie po dwie, no to cztery osoby.
Tak, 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 tak.
No i co tutaj mamy jeszcze ciekawego?
Co tutaj mamy? No wiecie co, no generalnie najciekawsze to są, wiecie, u nas te sypialnie. A, to w ogóle ciekawe.
No.
My w ogóle mamy telewizorów, nie wiem, czy zauważyliście, nie ma w naszych apartamentach.
No, nie zwróciłem uwagi, no ale pewnie jakby się chciał go odpalić, no to tak, tak, to nie zwracam na to uwagi w ogóle praktycznie.
Tak, no bo może nie oglądasz, tak. <laughs> Może pewnie nie oglądasz, nie potrzebujesz, więc... Tak, no właśnie. Na szczęście coraz więcej osób jest takich, które nie oglądają telewizji, więc to zupełnie już nie jest kłopot, ale na początku tam, wiecie, 8 lat temu
Tak, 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 tak.
to było pytanie, musieliśmy zawsze o tym głośno, głośno komunikować, że nie mamy telewizorów i to było takie novum.
No bo w tamtych czasach to był standard, tak? Gdzie się jechało, czy to pokój hotelowy, czy taki apartament, telewizor musiał być, nie?
Tak. To, no dokładnie.
To absolutna podstawa.
Najczęściej najlepiej jeszcze kanały, wszystkie to, a teraz już nie.
Tak, tak.
Tu mamy najlepszy telewizor, to jest, wiecie, okno na las, na góry, bo jesteśmy w Beskidach, w Wiśle, więc jakby widoki są tutaj fantastyczne.
Tak.
Zimą to sobie możecie wyobrazić. Mnóstwo śniegu, więc biało. Jesienią to są wszystko lasy tutaj liściaste, tylko wyżej iglaste, więc się robi bardzo kolorowo. Więc o każdej porze roku jest tutaj cudny widok.
No i też faktycznie tutaj macie chyba, nie wiem czy w każdym macie, ale jest taras, nie? Tam jest, chyba ten jest większy, nie?
Tak, w tych dużych tak, tak, tak.
Bo tam jest mniejszy trochę.
W tych dużych apartamentach jest zawsze taras. Na każdym z tych apartamentów mamy. W tych małych apartamentach jest albo taras, albo takie bezpośrednie wyjście do ogrodu. Mhm. Łazienka jest taka, wiecie, no, standardowa, kabina prysznicowa, oczywiście toaleta, umywalka, więc nic skomplikowanego, ale jest w każdym apartamencie, bo nieraz mnie goście pytają, że mało jest zdjęć z łazienek, a czy jest na pewno łazienka?
A, w ofercie jak już tak.
Tak, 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 a mi wydaje się to taki oczywisty standard, że
I teraz też widzicie, możemy zwrócić na to uwagę, że każdy przed przyjazdem zwraca na takie niuanse, tak? No ktoś by powiedział, że okej, no toaleta raczej to jest pewniak, że jest, a dalej pytają, nie?
tak, ale jak nie jest to napisane, wiesz, w ofercie, że jest toaleta, no to goście pytają, czy na pewno jest. Tak, jest, także już traktuję to tak.
Kibelek taki na zewnątrz, nie?
<laughs>
Wyobrażasz to sobie w tych czasach, nie? Wspólna toaleta na zewnątrz?
To też ma swój urok, zależy w jakim jesteście obiekcie, ale to też ma swój urok.
Tak. <laughs> Tak, chodźmy na zewnątrz.
Tak, zapraszam Was na taras. Jak tutaj jesteśmy właściwie z trzech stron otoczeni lasem, bo tutaj widzicie, mamy tylko jednych wspaniałych sąsiadów po jednej stronie.
Mhm.
I tak to generalnie nie ma tutaj wkoło niczego poza lasami. A z jednej strony mamy stok narciarski, tak? Więc jakby to też taki fajny atut, że zakładasz w zimie narty w narciarni u nas, odpychasz się 3 razy i jesteś na Na stoku narciarskim, więc fantastycznie, bo nie ruszasz w ogóle samochodu, to jest mega wygodne.
Mhm. Super sprawa.
Ja gdzieś jak podróżując z dzieciakami na nartach, to bardzo to lubię, bo ten już się zmęczy, po 3 godzinach trzeba go odparkować, więc tu jest to świetna sprawa.
Tak.
Mogą goście iść rano, pośmigać na nartach, wracają, są na miejscu w apartamencie, jedzą śniadanie, piją kawę i mogą znowu wyruszyć na...
Bardzo wygodne to jest.
Super, tak.
I co tutaj mamy jeszcze? Bo też tutaj tak przy okazji.
A, jeszcze tak. Tutaj mamy, słuchajcie, wiatę grillową, tam poniżej jest takie miejsce na ognisko. Zawsze nasi goście mają od nas taki pełny właściwie, wiecie, set wszystkich rzeczy, czyli mają drzewo do ogniska, mają węgiel drzewny, kije, wszystko to, co potrzebują, żeby sobie tutaj spędzić czas.
Mhm. Dosyć spore to jest, dużo ludzi pomieści.
Tak, tak, dosyć spore to jest. Mamy tutaj czasem takie właśnie imprezy, takie właśnie 20-30 osobowe, czasem jakieś urodziny, czy coś to możemy tutaj zorganizować.
Aha.
Wtedy na pewno należy wynająć Szuflandię na wyłączność, ponieważ, o, to jest ważna rzecz, którą myślę, że dobrze, żeby wszyscy wiedzieli.
Mhm.
U nas w Szuflandii jest strefa ciszy. To znaczy nie ma głośnego słuchania muzyki, tutaj nie ma jakichś głośnych imprez.
Okej.
Jeżeli nie macie Szuflandii wynajętej na wyłączność. Jeżeli jesteście sami w Szuflandii, no to wtedy jakby nikomu nie robicie kłopotu, ale generalnie jak są jeszcze inni goście, to tu obowiązuje strefa ciszy.
Dokładnie.
Czyli tak jak mówię, no, żadnych boomboxów jakichś głośnych, tu jest po prostu cisza i spokój, jest też tak samo cisza nocna od 22 do 6 rano, więc to też taka cisza, żeby, wiecie, no, jakichś głośnych rozmów nie było.
Mhm.
Goście przyjeżdżają tutaj, żeby wypocząć w ciszy, z książką, jakimś, wiecie, filmem dobrym, czymkolwiek, a tak, żeby po prostu nikt im tej ciszy nie zakłócał.
Mhm. Może nie będzie tego tak widać na nagraniach, ale musicie tutaj przyjechać osobiście, żeby zobaczyć i samemu się przekonać na żywo, jak to wygląda, bo czasem wideo nie oddaje tego klimatu. Naprawdę polecamy, to szczególnie latem, tak? Już sezon się zaczyna, wakacje za tydzień, to jeszcze tydzień czasu dzieciaki mają wakacje.
Tak. Tak, tak.
No to można powiedzieć, że sezon taki wakacyjny to już Wam się chyba zaczął, tak? Już coraz więcej pewnie ludzi, tak nawet w tygodniu, bo zazwyczaj podejrzewam weekendowo, a teraz w tygodniu, jak już są wakacje, no to tutaj będzie dużo się działo.
Tak, tak. No. Mhm. Tak. Wiecie, no mamy sporo takich fajnych atrakcji. Myślę, że sobie później pokażecie. I basen mamy z podgrzewaną wodą, mamy sauny, które są czynne zawsze wieczorami, mamy jacuzzi, więc teraz będą takie jeszcze, no może Was tak uda mi się wprowadzić takie pomieszczenie, które będziemy niedługo dopiero otwierać.
Tak, to pokażemy, no. O, proszę.
Takie to będzie takie pomieszczenie tylko na zabiegi dla dwojga.
Okej.
To będą takie peelingi na ciało plus taka wanna. Czyli ja też tam dawno nie byłam, ale zobaczę to, jak stoją tam prace, bo chcemy go już niedługo otworzyć za 2-3 tygodnie.
A to macie tutaj gdzieś na dole?
Tak, w saunach, tak, zagospodarowaliśmy tam pomieszczenie kolejne, więc tam to będzie przygotowane.
A w saunach, okej. Dobra. To może uda nam się zobaczyć.
Tak. A wracając do tych wakacji, to faktycznie u nas sezon wakacyjny Rozpoczynają się takie pobyty wakacyjne dosyć wcześnie, ponieważ my szybko uruchamiamy basen. Basen mamy już od majówki czynny.
No to szybko, to faktycznie.
Tak, bo my go podgrzewamy, więc jakby chcemy, żeby tutaj był szybko otwarty i długo jest czynny, bo basen mamy najczęściej dostępny do końca października, to tak w ogóle w standardzie.
Mhm. To też długo, to szybko zaczynacie i późno kończycie.
Tak. Tak, na tym nam bardzo zależało, ponieważ no, goście lubią. Tak, jak już jest ten basen nie taką, jak już nie ma takiej wysokiej temperatury, jakbyśmy sobie tego życzyli, no to wtedy służy do schładzania po saunach, goście się tam, prawda, saunują i później w takiej wodzie, wiecie, 19-20 stopni, to też w październiku jest przyjemnie popływać.
Mhm. I też zobaczycie sobie to na ujęciach, gdzie jest cały obiekt, są sauny, jest wejście na taras, gdzie jest jacuzzi i kawałeczek poniżej jest basen, także wszystko jest blisko siebie, można wyjść w szlafroku, w klapeczkach, czy nawet jak jest zimno, bez problemu wszystko pod ręką jest.
Tak, no tak, tak. No ja to w ogóle uwielbiam, jak wiecie, nasi goście po prostu zakładają szlafroki, mamy takie torby płócienne, w tych torbach płóciennych jest cały set do sauny.
Czyli każdy ma to w zestawie w apartamencie.
Tak, tak, taką ma właśnie torbę do sauny, tam jest zapaska, ręczniki do sauny, oprócz tego szlafroki, no i goście biorą sobie prysznic w apartamencie, ubierają te swoje szlafroczki, zapaski i fru do sauny.
Super. To co, idziemy zobaczyć miejsce do masażu i całą saunę?
Także no chodźcie, no chodźcie, pokażę wam.
Zapraszamy.
<laughs> Sama jestem bardzo ciekawa w ogóle, jak to wygląda.
Dobra, to super.
Jesteśmy teraz w saunach, czyli w tej części takiej wypoczynkowo-relaksacyjnej.
Mhm.
One są czynne wieczorami. Najczęściej od godziny 19 do 22.
Mhm.
Czasami jak goście mają inną potrzebę, to też mamy możliwość delikatnej zmiany tych godzin.
Mhm.
To jest taka...
No sporo osób tu się zmieści, widzę, że tak.
Tak, tak. Ale taka strefa, wiesz, do wypoczynku.
<laughs> Tak jest, tak.
Można po prostu usiąść, po seansie, poddychać. Zimą też tu jest fajnie, bo z kolei widok na śnieg.
Tak.
Tutaj można się składać wtedy śnieg.
Tu cieplutko, na zewnątrz zimno.
Świetnie. Sufit mamy wykonany z mchu.
To jest mega ciekawe.
No, to jest w ogóle też, no muszę się pochwalić, no dlaczego nie?
O.
Sama <laughs> robiłam ten sufit. Sufit jest z mchu stabilizowanego, to jest mech taki płaski i taki poduszkowy, jego się klei po prostu i on, no fajnie jest.
Aha. No robi wrażenie.
W ogóle, no i długo się trzyma, cały czas jest w dobrej kondycji, no.
Najlepiej, no. No on jest też wymagający pewnie. Jak go się już zamontuje, no to on chyba nie musi być jakoś...
Tak, wilgoć, tylko wilgoć, trzeba w miarę utrzymywać wilgoć około 60% i wtedy on jest ok.
Okej. Super, super. Przejdźmy sobie może teraz dalej.
To zapraszam Was do sauny.
Zobaczymy.
Tak, tak. To jest, mamy dwie sauny.
Okej.
To jest sauna sucha.
Czyli ta najbardziej gorąca.
Taka tak, tak, tak.
Tutaj najbardziej można poczuć tą temperaturę.
Tak, tak, tak. Taka tradycyjna fińska sauna.
No i też wejdzie kilka osób. To nie jest tak, że te sauny są malutkie, jest na 2-3 osoby, tylko naprawdę to jak...
Tu 5 osób, myślę 6 tak maksymalnie, ale tak, ale my mamy też jakby, wiecie, Szuflandia jest na maksymalnie 20 osób, więc jak saun w jednym czasie korzysta 8 osób, to już w ogóle jest, to już tu jest tłum, to jest tłoczno, tak.
Tak 5, tak spoko, nie? No właśnie. To jest tłum, no?
Kawałeczek dalej mamy mokrą saunę.
Okej. Mhm.
A, to jest mokra sauna, jeszcze nie jest zaparowana. I ona też jest dosyć, nie wiem, czy będziesz ją mógł dobrze pokazać, ale jest też dosyć duża, ona jest spokojnie na 7 osób tutaj się zmieści.
Mhm.
I tu mamy dołek do schładzania. Jak jesteś już nagrzany po saunach, to najpierw pod prysznic, spłukać się, a potem jeszcze można wejść z wodą.
Mhm. Tak. Tak jest. I zobacz, jakie to jest duże, Maciej, nie?
No, woda jest generalnie dosyć zimna, no powinna mieć 5-8 stopni, więc tak fajnie, żeby się tak dobrze schłodzić.
No.
Całe nasze wnętrza to też są właśnie wykonane z kamienia naturalnego, takiego właśnie otoczaków albo z takiego brańskiego, więc tak.
Mhm. A to mieliście od samego początku, czy to jest też od samego początku? Okej.
To w ogóle jakiś debiut i jakaś premiera tego naszego pomieszczenia w takim wielkim ekranie. To będzie pomieszczenie do zabiegów dla dwojga. No albo jeżeli ktoś chce, oczywiście indywidualnie też tutaj może wyjść. Już jesteśmy bardzo na finiszu, też może jak nie wygląda, ale wiecie, to 2 tygodnie będzie już otwarte. Tutaj będzie wanna, o nie, może cykl Wam powiem. Wchodzą tutaj osoby, dwoje gości zakładam, dostają peeling różny, bo jest tam jakiś tam, może być kawowy, czekoladowy, jakaś kreda, kokosowy, zależy jak sobie wybiorą.
Mhm.
Wchodzą do tej mokrej sauny. Musiałabym to troszeczkę podświetlić, bo tu nie mam światła zapalonego, ale tu jest mokra sauna. Mokra sauna dwuosobowa i tam po prostu jest no, typowa parówka.
Okej.
Trzeba się wypeelingować tym wszystkim, co się tam wzięło.
Okej.
Wychodzi, tam seans będzie trwał, myślę, maksymalnie 20 do pół godzinki. Z tej sauny wychodzimy pod prysznic.
Mhm.
Zmywamy z siebie po prostu tutaj to wszystko, to co tam zostało i śmigamy tutaj do tej wanny.
Okej. Chyba miejsce, gdzie najwięcej ludzi lubi sobie leżeć, chillować, czyli po prostu basen. Byliśmy już, sprawdzaliśmy, faktycznie jest taka, no jest orzeźwiająca, bo też nie może być za ciepła, no bo to basen ma na celu schłodzenie też, no nie oszukujmy się, ale no jest odpowiednia, mi się wydaje, temperatura.
Sprawdzić. <laughs> Okej. Tak. Ale tak. Tak, no tutaj się grzejemy, tu jest taka, wiecie, ciepła, a tam po prostu, tam średnia taka temperatura jest 23, 24, w takim sezonie typowo już wakacyjnym to maksymalnie 27, jak jest temperatura za wysoka, to wiecie, rozwijają się wszystkie inne organizmy, nie tylko te, co trzeba.
Tak. Mhm. Tak, tak. No niestety basen jest dosyć ciężki w utrzymaniu, żeby był i wymaga jakby bieżącej tak pielęgnacji, tak?
Tak. Tak, tak.
Bo dlatego też robocik sobie tam pływa.
Tak jest, dokładnie tak.
No ale jest czyściutka, jest czyściutka na pewno, skorzystamy dzisiaj.
Super, bardzo fajnie.